Heja widzowie, jeśli chcecie bić na mój, wbić na mój kanał, to jak coś, to jestem Natalka, Superherolka, Superherolka, albo pierwszy odcinek Natalki w Minecrafcie. Dobra? Dzisiaj nagramy y, odcinek z Minecrafta. Że, że się nie denerwujcie, że ja mogę zginąć kiedyś. Y, znaczy nie kiedyś, tylko dzisiaj. Tak. Oj. Chodźmy do tej jaskini. Dobra, zostawiać wszystko itemy? Zostawi, zostawiłam? Tak, chyba tak. Chyba tak. Oj. Dlaczego nie mogę wejść? Halo, zaklinowało się coś. E, no halo, dlaczego nie mogę wejść? No halo. O, no ej, nie ma ich. I halo, dlaczego ich tutaj nie ma? Rozglądajmy się. No halo, zniknęli. A... Dobra. Y... To nie, to, to nie można chyba łapką. Ej, zombie! O, o. O nie! O nie, ja właśnie to słyszę. Ty, wiesz, tata. Tata, właśnie to słyszę w tych. Nie, pomocy! Pomocy? Nie, ja po prostu. A! Ja to słyszę na, na nausznikach, przestań! Słyszysz? Nie, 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 nie! A, bo spadniemy, wiedziałam zawsze. O, gdzie my jesteśmy? O, o, w środku nocy? Nie, błagam. Ale jak, ej, kopno, kopiemy sobie szybko. Hmm. Halo? Ten chyba film będzie o wiele fajniejszy niż tamten. Bo ja mam kanał. Wiem, że mnie chyba nie oglądaliście. Ale ja siebie oglądam. O, właśnie jest ta skrzyneczka. Pokażmy widzom, co jest tam, dobra? Tak, jest. Oj, ale skrzyneczce. Widzicie? Tutaj było jeszcze jabłuszko i rybki, ale zabraliśmy. I tam jest nasza bazia. Pamiętam. A ja nie jestem pewien. Tam jest, powiedziałam, że tam jest nasza baza. Dobra, oj, o nie, nie, zabij szybko! Nie, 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 nie! Przestań, odczep się od nas. A jak? A nie.
Na nausznikach to akurat słyszę, no przestań! O Jezu! Dlaczego jesteś taki uparty jak uparciuszek? Uparciuszek. Wiedziałam, że to był błąd. O nie, graj dalej. Tak, o nie! Jestem wkurzona na niego. Gościu malinowy. O! Tak, jest. Nie, sio mi stąd. Ja nie chcę cię, ja nie chcę zombia. O! Jajko tam jest. Eno. Ciszy. Oj, kwiatu. Patrzcie. Tutaj jest kwiatuszki są, ale... Oj, pająk! O, o, tylko nie one. O, mam jajo. Jajo. Jajko, jajo. Jajko, jajko, jajko. Jajko. Kolejne jajko. Kurczaczek! Jest bardzo miły. To trzeba go zabić? Halo? Tak, nie. O nie, zombie! Jest bardzo uparty. Przestań, dobra. My nie... O, o, szkielety. No, o. A. Tata. Ja to słyszałam na nausznikach, jak we mnie strzelają. Wiesz? Dobrze właśnie. Tylko ja to właśnie słyszałam, jak, jak we mnie strzelają. To jest takie uczucie jakby na prawdziwo. Fajna muzyka, wiem, widzowie. I... A. Fajna muzyka, wiem. Takie tim, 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 tim. Co, jeszcze raz tam idziemy? Chyba tak. Ale te zombiaki mnie wkurzają. Dobra, tutaj jest ta woda i you... You say nie wiem, że nie wiem, co to, to znaczy. Ja sobie też nie wiem. Uuu. Wow! E, skaczę, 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 skaczę. U. O, słyszę szum wody. Ulala, piękne, piękne, piękne. Naprawdę piękne. No i wlało się im. O, pająk jest tutaj i... O nie! U, u, ujuj. Przestań. Ja słyszę ich w tle, w tle. U, u. U. Ups. Ups. Nie, błagam. Nie chcę was tutaj. Psio mi stąd. Nie boj. O. Nie, oni są blisko, mówię ci. Tam jest ten nietoperz. Hmm.
U, u. Nie, ja słyszę zombiaka. To jest zły pomysł. Uciekaj. O, u, ja słyszę zombiaka. Ale dlatego, że słyszę tą muzykę, to słyszę zombiaka. Nie no. Nie sio mi stąd, proszę, please, maj. Słyszę wodę, rzecz. Dobra. Ej, oj. E. Mamy tutaj właśnie taki labirynt. Tam jest właśnie ta jaskinia. Idziemy do niej? Chyba tak. Nie. Jednak nie. Chyba... Oj. Dob- dobra. Okej. O, jest już dzień! Fajnie. Ej, no halo. A, to ja mam. I dobra. I o, patrz. O, oj, zepsułeś nasionka. Ta, o, ta, tutaj popłynęła. Jak to? A, dobra. Dobrze. I to jakby... Co? To... Zasza, zasadzimy teraz dla was specjalnie, widzę. O! I... No i co? Wchodzimy tam czy nie? A, robimy ciapu ciapu. Ej, jak? Dobra. U, u. O nie, szkielet! Jak to szkielet w dzień? To nie jest nielogiczne. O, o. Tam jest. O, o. Nie, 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 nie. A masz. A. Ale słyszę, o Boże. Wiedziałam, że padnę. No, no wiedziałam. A to są nasze i, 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 itemy. Ups, jak. Alo. Ej, pomocy! Oj, oj. Chyba... O, jest krówka i kurczaczek. Gdzie poszli, tak? Gdzie? A, to jest krówka. Gdzie oni są? Wkurzyłam się. Słyszycie? Wy szkieletowska. O, ta, oni tam są. O, o. Y, y. Przestańcie, my was nie chcemy zabić. Przyszliśmy po moje itemy i po moje expa. Nie, nie, zaczyna się, nie, zaczyna się. Tak robię uniki podskakujące. Ba, ja, ja, ja. Koja, koja, kaja, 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 kaja. Widzicie, jak ja robię uniki? Tak, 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 tak. Jak ja hej... Dobra, to nie są chyba uniki, bo zaraz zginę. O, szkielet się palił. Uff. O, on też zginął. Szkielet też zginął. Ale mam tylko jedno serduszko, musimy coś zjeść. Ojej.
Oj, ale dźwięk słyszę. Oj. Ale co, myślisz, że będzie jakiś kurczaczek? Nie było. No i co sobie? No i nic nie było. Idziemy? Chyba nie. I dobra. A wiecie, że jestem tak naprawdę youtuberką tutaj? Mam na imię Natalka, ale mam kanał Natalka Superherolka. Znaczy, mam Natalka Super Heroes. Tak naprawdę. Albo Natalka pierwszy odcinek w Minecrafcie. Taki ma, takie mam kanały. I tam mam już kilka wyświetleń, ale to będzie mój nowy filmik. Drugi za to. Ej, co ty? Co ja robię? Plusku robimy? Plusku, plusku? Chlastu, chlastu, nie mam rączek jedenastu. Kryjcie się. Chuje, ja idzie Natalka. Oj, mam tylko jedno serduszko. Aha, to musimy chyba padnąć. Żebyśmy mieli wszystkie. O, patrzcie, jakie piękne kwiatuszki, widzicie? Oj. Tata, stój. Tata, stój. O, przywitajcie się z panem kurczaczkiem. O, oj, ej, ucieka, ucieka. Nie, on jest niemiły. O, gdzie? Siema. Łaj, da nam jedzonko, bo ja mam tylko jedno serduszko, żeż. No i krówka nam uciekła. Czego? No muczy mi tam przed... No, żeż. Nie to było słychać. Kurczak słyszę. No nic nie było. O, kurczak, dzień dobry. Nie, pan kurczaczku! Nie, proszę mnie nie opuszczać! Panikacja, panikacja, panikacja! Kurczaczek nam ucieknie! Łajajaj, że ja... Łajajajaj! Oj, no i... Ej, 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 oj, oj. No. Halo. Ojej. A masz, tam jest, za niego! Ale ja nie naciskam. I widzowie to były... A ja nie naciskam. Dlaczego? Widzowie, były takie... No... Mm, nie naciskam, bo zepsujesz. To jest tylko skok.
Tutaj były chwilowe problemy. Papa, widzowie, a poczekajcie. Zanim to zrobię, to będzie wyścig na łapeczkę w górę i subskrypcję. Ja stanę i nawet jestem tutaj i obróć. I muszę dobiegnąć tam, do tamtej trawy. Na miejsce gotowy start, biegnijmy. I kto? No kto był szybszy? Musieliście wpisać jeden komentarz. O, kolejna nasionka. To pa, widzowie.